Trochę tutaj bym zostawił prawej ręki. I teraz dwukrotnie. No tak w granicach.
Dzień dobry.
Mam do Pani pytanie, ponieważ znajduje się Pani w redakcji mojego miasta po raz pierwszy, jak zakładam. Chciałabym się zapytać, jak wrażenia?
Na razie bardzo dobrze.
Czy wydaje się Pani, że praca redaktora gazety jest ciężka?
Tak.
Wrażenia po wizycie w redakcji mojego miasta?
No, wrażenia całkiem niezłe. Zobaczyłam gazetę z innej strony, od podstaw, jak to wszystko wygląda. Ogólnie jestem zadowolona i zawsze to jakieś nowe doświadczenie.
Czy pan sekretarz zachęcił panią do pracy w gazecie?
Znaczy się z tego, co słyszałam, to są i dobre strony, i złe, <laughs> ale generalnie myślę, że jest to ciekawe, zwłaszcza dla osoby, która interesuje się tym tematem.
Jakie pani widzi plusy?
No, plusem jest, tak jak mówiłam, możliwość rozwijania swoich umiejętności bądź też zainteresowań, czy może spotkanie miłych ludzi, nabieranie nowych doświadczeń.
A strony minusów?
Minusy. No to przeraziło mnie trochę wspomniane tutaj przez pana sekretarza pracowanie w godzinach nocnych, czy też to, że praca jest bardzo absorbująca.